Siemaneczko, witam Was na moim kanale. Jestem InkoGame. Zapraszam Was na pierwszy oficjalny odcinek z Clash of Clans. Pierwszy, niby drugi, tamten był takim wstępem bardziej, tutaj jest naprawdę już pierwszy odcinek z gry. Pierwszy odcinek serii od TH1 do TH14 i tutaj na tym koncie będziemy się tylko na ten skupiać. Jest to nowe konto, założyłem właśnie na potrzeby tego kanału na YouTubie. Będzie również drugie konto na Clashu, gdzie będą głównie poradniki, jak zacząć grę, dlaczego tak, dlaczego nie tak, co wolno, czego nie wolno robić. Również będą strategie wojenne, ustawienia wojenne, dużo, dużo takich ciekawostek i głównie dużo poradników. Na przykład jak połączyć konto na Clash of Clans z kontem SuperCell, żeby połączyć te konta, żeby mieć na przykład 3 konta na jednym urządzeniu, a nie 3 konta na trzech różnych urządzeniach. Także na pewno Wam się to przyda. Będą to petardy odcinki, petardy, bardziej petardy poradniki niż ta właśnie tutaj seria. No bo jakby nie patrzeć, według mnie nudno jest patrzeć, jak ktoś gra, ale to dla mnie też taka będzie trochę motywacja i zobaczyć dokładnie, ile mi zajmie wymaksowanie TH14. Mam już dwa TH14, jedno TH14 i jest już na wymaksowanym, na maksa, wymaksowanym poziomie. I mi to zajęło trochę lat. No i dlatego postanowiłem właśnie podzielić się z wami moją wiedzą. Też gram turnieje na światowej klasie, na światowym poziomie. Także z tego też będą się pojawiały odcinki różne, może live'y, no zobaczymy. Na pewno odcinki będą też z turniej, który niedługo się tak właśnie zaczyna, a dokładnie za... A, to jest CWL, za 9 dni. No ale też z tego będzie odcinek. Również na drugim koncie będzie odcinek, co to jest CWL. W drugim koncie też znajdziecie na przykład, to wyjaśnię, co to są te itemki, co one oznaczają, jak je zdobyć. Będę Wam również mówić, jak zdobyć te medale, co kupować, co się tutaj opłaca kupować i też co te itemki dokładnie znaczą i co nam dają. Są to też petardy rzeczy. I dowiedziałem się, że od TH1 do TH6 jest właśnie tutaj taka piękny bonus od Supercella.
Jak ja grałem, to nie było właśnie takich rzeczy, także jestem mega pozytywnie zaskoczony, że to tutaj też dodali i to jeszcze w dodatku jest za darmo. Także petarda. Od TH7 do TH14 jest coś podobnego, ale wersja darmowa jest nieopłacalna, gorsza i według mnie jest taka... Fajnie, że jest, ale dużo nie zmienia. Że daję zawsze książkę na herosów, to wam też potem powiem w poradniku. Ale wersja płatna od TH4 jest no naprawdę sztos. Bez tego to ciężko. Widzę po swoim koncie, jak na jednym koncie kupowałem właśnie Gold Passa, a na drugim nie kupowałem i widać ogromną różnicę w rozwoju wioski. I naprawdę jest to mega opłacalne, ale wiadomo, nie każdy sobie może pozwolić. Albo też nie każdy chce sobie na to pozwolić. Ja kupuję i jestem zadowolony, choć od dłuższego czasu jak mam max konto, to wiadomo, że już tam na tym koncie nie kupuję. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć w skrócie? Tutaj będzie ta seria, to o tym mówiłem, tam będą poradniki, o tym też mówiłem, także no na dzisiaj chyba to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że już nic mi się więcej nie przypomni. Także widzimy się być może jutro. Dzięki i hej.